Halo, halo, witam serdecznie, witam serdecznie z tej strony. Oczywiście, a przed nami twierdza Krzyżowiec H D i przed nami szlak Krzyżowca. Jeszcze w ogóle rozkminka, są te kampanie historyczne. Hmm. Prosta kampania. Hmm. Może to też rozegramy. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wszystko leciało. Jak zwykle za dużo planów, a czasu na to brak, ale oczywiście szlak Krzyżowca pierwszą edycję i sądzę, że drugą War Chesta z dodatku też skończymy, tak? Misję. Nie wiem, czy to będzie odmiana, sam jestem ciekaw. A przed nami misja czterdziesta druga, Dolina Nadziei. Dalej. I teraz tak, słuchajcie, prawdopodobnie tak jak mówiłem, zróżnicowanie odcinków, czasem coś będziemy robili szybciej, czasami coś wolniej, czasem będziemy troszeczkę raszowali. Tutaj na tej mapce dosyć fajnie i warto przeraszować, choć nie jest strasznie. Można zwalić, mamy pomarańczowego Saladyna mądrego razem w drużynie. Może on przyjmie ciężar żółtego na przykład i niebieskiego i my możemy się budować z jakąś wysuniętą wieżą, strzelać się z lwim sercem Ryszardem trzecim szarym tutaj na górze, uzyskać zasoby, rozbudować się, wszystko jest, drzewo jest, zielone tereny są i tak dalej, jakieś tam wieżyczki bez schodków wybudować i tak dalej. Wiecie, wprowadzacie ludzi na wieżę, gdzieś blisko niego, likwidujecie pierwszy stopień, nie mogą wejść jednostki wroga na tą wieżę, żeby ją oczyścić, tak? I tam go zablokujecie, później go powoli wykańczacie, tak? A w międzyczasie się rozbudowujecie. Ale ja w tej misji, mm, <laughs> nie wiem, czy to możliwe, będziemy oczywiście próbowali, postaramy się, postaramy, podkreślam, zraszować prawie wszystkich. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Szybka rozbudowa, krótka rozbudowa, bez budowania jakichś cudów. Także moi drodzy, trzymajcie kciuki i zapraszam na misję. Wiecie co? Ja zwolnię. Eee, może
Gra zatrzymana.
zapiszemy teraz. Szlak cztery dwa.
Zapisuję.
Będę miał save do każdej misji. No i teraz tak, tutaj mamy, zobaczcie, jak blisko mamy przeciwnika, tak? No aż się prosi po prostu o takie wykorzystanie. Tu jest nas, przyjaciel, my oczywiście najmniej mamy kasiorki jak zwykle. O tym też zapomniałem wspomnieć. A tutaj dwóch przeciwników komputerowych. Tu jest kamień, mają kamień, kamień, kamień. Jak widzicie, my mamy tutaj trochę żelaza, po zniszczeniu tego mamy jeszcze na górze. Tu też trzeba byłoby się śpieszyć, bo Saladyn lubi zajmować to wszystko. Terenów zielonych trochę jest do postawienia wszystkiego, także nie ma tragedii. My zaczniemy od spichlerza, domków i całej reszty. A jakbyśmy go pokonali, no to całe żelazo na górze staje się nasze. No i prędzej czy później po prostu gnieciemy go, gnieciemy ich swoją ekonomią, łucznikami, kusznikami, konnymi i tak dalej. No to co? No ale może przejdźmy w stronę Raszyka. Zacznę może od domków. Jeżeli dam radę. Aha, jeszcze nie mam w ogóle drewna. Może odpauzujemy.
Gra w toku.
Pyk. Domki też jak najszybciej będziemy chcieli postawić.
O, jest, mamy czterdziestu dwóch.
Gra zatrzymana.
Teraz tak, targowiska, nie no, targowisko to możemy postawić, żeby sprzedać po prostu wszystko.
Gra w toku. Gra zatrzymana. Gra w toku. Gra zatrzymana.
Grę zatrzymamy i teraz tak, możemy postawić targowisko
Gra w toku. Gra zatrzymana.
i możemy postawić najemników.
Gra w toku.
الشفرة حادة.
I po co
Potrzeba nam nowych
Gra zatrzymana.
najemników?
rekrutów, ser.
Gra w toku.
هدفنا؟
Yy, tutaj wszystkich oprócz chłopaków rozwiązujemy od razu, żeby mieć jak najwięcej asasynów.
Możesz na nas liczyć. Wracamy do domu. الشفرة
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Raz, dwa, trzy, cztery. Czterech. Tutaj wysyłamy.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Co robimy z chłopakami? Jak najszybciej dorywamy chłopaków i idziemy na koszary mu zniszczyć, żeby nie zbierał więcej jednostek.
نحن على استعداد. مهمة سهلة.
Jak najszybciej. Jak najszybciej się da.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tu możemy też jakieś jedzonko zrobić. Póki jest jeszcze trochę miejsca na to. Jakby coś się w misji przeciągało. Eee. Ciach, ciach, chłopaki.
الشفرة حادة. الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
روحي متعطشة.
Zbieramy większą liczbę asasynów.
Wiadomość od Saladyna. Jestem w poważnym niebezpieczeństwie, mój przyjacielu.
Widzicie? Już nie ma.
Bardzo potrzebuję twojej pomocy.
Damy radę. Nie bój się. Dobra, pobudowaliśmy trochę. Asasynów będziemy cały czas doprywać.
الشفرة حادة. ملاك الانتقام.
Dobra, mamy trzydziestu dwóch. No i idziemy. O.
حتفنا ينتظر كالريح.
Dobra, i sterujemy wszystkich, żeby weszli. Kurde, powystrzelają nas trochę. A, dobra, na razie nam klauna tylko zabili. No i zobaczmy, czy się uda. Raszek. I teraz tak, tutaj nasz już atakuje tego. Także będziemy mogli przyjść i zrobić tutaj z każdym następnym porządek, a zostanie ich jeszcze dwóch. Jak widzicie, już ładnie nasz przyblokował.
نحن مستعدون للتحليق.
Idą chłopaki, idą. Zaczną tutaj zaraz ładnie wycinać.
هدفنا؟
Pod jedyneczkę.
نحن على استعداد.
Mhm. No niestety łucznicy robią masakrę. Dobra, chłopaki, nie wycinajcie, tylko tutaj mi lorda rachu ciachu. Kurde, jeszcze lord pod sam koniec się cofnął. Kubaniec.
الشفرة حادة.
Czterech już zginęło. Dlaczego raszujemy? Zraszujemy, bardzo szybko też pokonamy.
روحي متعطشة. النوم الأبدي. ملاك انتقام.
نحن مستعدون لعنة الموت.
Nie no, chłopaki, no nie lubcie mi tego, no.
هدفنا؟
O Boże.
نحن على استعداد. حتفنا ينتظر. الشفرة النوم الأبدي.
Boże, wszystkich trzeba oddzielnie, no. Dużo tra czasu straciłem, niestety. Czwóreczka tutaj.
Wiadomość od Lwiego Serca.
O, coś tam jeszcze dostaliśmy.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
Chodźcie, chodźcie.
لن تسمع شيئا.
Zostało osiemnastu.
Wiadomość od Saladyna. Dobrze walczysz, mój przyjacielu.
Czekam na większą liczbę ludzi.
Zadałeś potężny cios w imię naszej sprawy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Bardzo, jeżeli chcecie, możemy jakiś sobie tam drwali pobudować. Choć nie musimy. Więcej asasynów.
الشفرة
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No. Koszt tego. Dobra, to już teraz tylko rekrutów
الشفرة
Potrzeba nam nowych rekrutów,
potrzebujemy.
ملاك الانتقام.
ser.
czterdziestu dwóch mamy.
المسيرة الطويلة.
Nie czekamy.
بسهولة.
Idziemy na koszary. Doznaczamy jeszcze kolejne jednostki.
نحن مستعدون للتحليق.
Kurde, już pięknie, mamy pięćdziesięciu.
سيموتون.
Nawet nie wiem, czy jest potrzeba rekrutowania jeszcze następnych, ale niech będzie.
الشفرة حادة.
Dobra, czekamy, jak tutaj drwale zaszaleją. dziesięć sztuk drewna, nie za dużo. Pichlerzyk, żeby się nie zapchał. Szalala. A ten buduje duży zamek. Powiem wam, że jak na razie ekspresowo nam misja idzie. Nie będę przyspieszał, żebyśmy jak najlepiej wykorzystali czas.
هدفنا مهمة
pięćdziesięciu pięciu.
صل لهم.
سهلة.
Gdzie wszyscy tutaj? Dobra, i czekamy na pieniążki. No i to drugi gracz. To chyba będzie moja rekordowa misja. Ciach, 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 ciach.
بسهولة.
Teraz tutaj. Postaramy się bardziej zebrać nasze jednostki tego ataku.
Wiadomość od Saladyna. Potrzebuję twoich zapasów. Czy jest to możliwe, byś wysłał mi następujące towary?
O!
صل لهم إن شئت. نحن على استعداد. لعنة الموت.
Jesteśmy atakowani.
الشفرة حتفنا ينتظر.
No i gdzie? Tam.
Wiadomość od Lwiego Serca.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
I kolejna kasiorka. Możemy dorzucić sobie jeszcze parę asasynów i bierzemy następnych.
روحي متعطشة.
Wiadomość od Saladyna. Dobrze walczysz, mój przyjacielu.
Lecimy tędy.
Zadałeś potężny cios w imię naszej sprawy.
Mm, bardzo. Przepotężny cios. Dokupić sobie trochę drewna. Skład wypadałoby wtedy przenieść na przykład na górę,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
żeby z, z żelazem mieli bliżej.
Potrzebujemy więcej drewna.
Wiadomość od Lwiego Serca.
Moje mury są wytrzymałe, moi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje proce i łuki.
Tarara. Chyba nie zdążył zabudować.
نحن مستعدون للتعلم. النوم الأبدي هدفنا إن شئت.
Tutaj chłopaki.
نحن على استعداد. لعنة الموت. الشفرة حاضرة. حتفنا ينتظر. روحي متعطشة.
Chłopaki, wy już tutaj nam nie strugajcie niczego.
النوم الأبدي.
No z niebieskim jakby się rozbudował też na pewno by było sporo strzelania. Bo jak widzicie, surowców mu nie brakuje i do wszystkiego też ma dostęp skubaniec. Ale już nasi asasyni nadciągają. Dobra. Już nie ma co spowalniać. Ten scroll, kurde, i przeskakiwanie. Spację wciśniemy. Ciach, ciach, nasi.
ملاك الانتقام. نحن مستعدون للتحدي. هدفنا حتفنا ينتظر. نحن على استعداد.
Wiadomość od Lwiego Serca.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
Tyle.
Bohaterski. Wiadomość od Saladyna. Dobrze walczysz, mój przyjacielu. Zadałeś potężny cios w imię naszej sprawy.
Zwycięstwo!
No i co, przyznacie, moi drodzy, rekordowe <laughs> misja w moim wykonaniu, także dziękuję wam wszystkim za uwagę. Oczywiście pamiętajcie, pozostawcie po sobie znaczek na kanale. Tu macie jeszcze obie strony kart wyników. Ja zapraszam was na kolejne. Do zobaczenia, do usłyszenia. Bye, bye.